Witajcie, witajcie. Dzisiaj dziewiąty styczeń dwudziestego szóstego roku, minus trzynaście w Wielkopolsce. Od dawna takiej temperatury nie było, a ja Wam będę mówił, jak przygotować przyczepę do zimy. Wiem, za późno. Przynajmniej częściowo. Materiał kręciłem od końca października przez listopad, czyli w momencie, kiedy rzeczywiście trzeba było przystąpić do przygotowania. Ja swoją przygotowałem. Gorzej z emisją e, tych nagrań, brak czasu i dopiero teraz znalazłem tą chwilę. Więc no, na pewno już jest za późno na spuszczenie wody ze zbiorników. Trzeba było dawno to zrobić. Jeśli nie spuściliście, to już niestety mogą być awarie wiosną, jak puści, puszczą mrozy. No ale może to się komuś przyda w następnych latach, a poza wodą no to są inne rzeczy, które należy też przygotować w przyczepie, zrobić, a niekoniecznie one zostały wykonane przez Was. Może ktoś właśnie dopiero kupił przy, przyczepę i będzie chciał ją sobie gdzieś tam zostawić przez zimę i żeby ona bezpiecznie była, więc w tym filmie dzisiaj zapro-, po-, proponuję, zaprezentuję Wam, jak ja przygotowuję swoją, swoją przyczepę. Zapraszam do subskrypcji kanału, do polubienia, do lajka, no i miłego oglądania. Przygotowuję przyczepę wstępnie do zimowania. Najważniejsze na dzisiaj, bo zbliżają się mrozy, to spuścić wodę. Okay. Zbiornik już jest pusty. W wodzie, wody jest niecałe pół zbiorniczka. W tym celu zdejmę miarkę.
Woda niech sobie spływa. Tu przy nalewaniu jest specjalny syfon, czyli tu woda musi się przelać, żeby nie pachniało. I e, tu jak się spojrzy do środka, jest odrobina wody, więc żeby to przy mrozie nie zmarzło, nie rozsadziło, to jeszcze należy w tym miejscu spuścić tą wodę. O. Ważne też, żeby pompkę użyć i wydmuchać wodę, która się znalazła w przewodach i w pompce. Przy zakładaniu miarki warto zwrócić uwagę, że tu jest odpowietrzenie, jest odpowiednia dziurka tu w obudowie i trzeba włożyć tą gumkę właśnie w to miejsce i ona się tam ładnie odpowietrza, ale jest to, to ważne, gdyż sobie za pierwszym razem zrobiłem to powiedzmy w ten sposób i przez to odpowietrzenie woda przelewała się na wybojach i gdzieś tam do środka łazienki się wlewała. Nie wiedziałem w ogóle, dlaczego się coś takiego dzieje. Myślałem, że jest nieszczelny układ, a to po prostu przez to, że nie włożyłem w odpowiednie miejsce gumki odpowietrzenia. Zresztą wysokość tutaj akurat do tego prowadzenia, mocowania akurat jest w jednym miejscu właśnie po to, żeby to idealnie tutaj pasowało. Teraz czas na spuszczenie wody wewnątrz. Troszeczkę w środku nieposprzątane po ostatnim wyjeździe. Zawsze staram się sprzątać w ciągu jednej doby od wyjazdu, ale z racji tej, że niestety przez najbliższe miesiące nie planuję już wyjeżdżać, to nawet człowiek nie ma chęci przygotowywać przyczepy. No bo niestety nigdzie nie pojedziemy. Włączę prąd, żeby sobie tą wodę z układu dmuchnąć. Dla tych, co nie widzieli, to w ten sposób mam łazieneczkę. Przerobiłem sobie, okleiłem, wyrzuciłem plastikowe zabudowy. Zrobiłem z tyłu szafeczkę ze sklejki, okleiłem folią właśnie.
Ok. Warto, tak jak będę to robił w głównej pompce, wydmuchać na zimę wodę z pompki i z układu, z wężyków. Ok, woda ze zbiorniczka. Dwa zbiorniki, zbiornik dwadzieścia i trzydzieści litrów połączone. Docelowo wymienię to na jeden jakiś sześćdziesięciolitrowy. Ok. Odkręcamy spust. On oczywiście ma dziurkę, żeby się przelał. To z rurek ogrodowych coś takiego sobie zrobiłem. I jest dziurka, gdyby się coś przelewało, za duże ciśnienie, czy podczas napełniania po prostu przeleje się, zaczyna się tam przelewać, wiem, że mogę zakręcić. Zostawię sobie to. Na środku jest sorki, dziurka, którą woda sobie spływa. Żeby nie płynęło to pod podłodze, to sobie od dołu założyłem rurkę pięćdziesiątkę normalną kanalizacyjną i wydłużyłem o jakieś dwadzieścia centymetrów. I na końcu założyłem moskitierę metalową e, owiniętą e, tretką, po to, żeby e, robaki nie wchodziły z powrotem do środka. Bo oczywiście na zimę zostawiam otwarty ten zbiornik, żeby w środku było przewietrzenie. Co jeszcze? Mam tutaj coś w stylu filterka, czyli zbiorniczek z jonami srebra. On jest na jeden sezon, na pięćdziesiąt litrów, takie coś. Warto sobie to wrzucić, żeby woda w środku nie zakwitła jakimiś sinicami, czy bakteriami, czy inne rzeczy. Na pewno jest to dobre. No już go po, jest po sezonie, tego już więcej nie zużyję. Ok, co ważne, należy na zimę zostawić kraniki w pozycji otwartej, po to, żeby woda sobie tutaj spłynęła. Oczywiście ona nie spłynie z powrotem do zbiornika, dlatego trzeba zrobić spuszczenie wody z przewodów. Zarówno pod zlewem, jak i zlewem kuchennym i łazienkowym mamy takie zaworki, które w lewo odkręcamy i w ten sposób słychać, że zaczyna woda ściekać. Odkręcamy je z umiarem, bo jak za mocno wykręcimy, to zatyczki wypadną i woda będzie nam się do środka wlewać. Czyli teraz grawitacyjnie woda sobie spływa.
Tak jak mówię, kraniki powinny być w pozycji do góry, po to właśnie, żeby powietrze weszło do przewodów i sobie tam woda spłynęła. I żebyśmy mieli gwarancję, że nie zostaje odrobina wody, która w nocy, która zimą zamarznie i rozsadzi. Wiele osób niestety miało już takie przygody. Okay. Tu lepiej widać te zaworki przy oświetleniu. Słyszę, jak woda zaczyna spływać pod przyczepę, a w kranie robi się podciśnienie, wciąga powietrze. Po dwóch, trzech dniach warto je wkręcić z powrotem, bo tak naprawdę to są otwarte rurki na zewnątrz i jak znam życie, pająk może je wykorzystać do zimowego nocowania, zagnieżdżenia się, wejdzie w przewody, zrobi jakiś tam zator, więc za dwa, trzy dni, jak ta woda sobie spłynie, to, to sobie zakręcić. E, oczywiście tutaj też zalecam wydmuchanie tego kompresorem. Okay. Wydmuchanie wody z układu. Najlepiej wyjąć pompkę. Przy użyciu pistoletu, może być gumowa końcówka, jak, jak jeszcze jest. Należy podać tu ciśnienie i mieć otwarte zaworek. Zaworki przede wszystkim te, które spuszczają wodę z, z trumy, z podgrzewacza. I to tyle.
Dalszy etap sprzątania i przygotowywania do zimy. Sprzątnąłem wszystkie poduszki, koce i tego typu rzeczy, które były w przyczepie. Spakowałem do przewiewnych pokrowcy, po to, żeby one sobie gdzieś tam w domku mogły oddychać i nie skisły. W przyczepie należy otworzyć wszelkie szafy, tak żeby był swobodny przepływ powietrza. Przede wszystkim łóżko, szafki, lodówkę też za chwilę zostawię otwartą i też te poduchy podniosę do góry i otworzę skrzynki pod, pod poduszkami, pod kanapą, po to, żeby był swobodny przepływ powietrza. Wiele osób boi się, że przyjdzie mróz, że będzie wchodzić przez wywietrzniki, które mamy gdzieś tam w podłodze. Tych wywietrzników nie należy zakrywać. Należy wręcz przeciwnie, otworzyć na mikrowentylację okna.
dachową jest przykryta przyczepa półpokrowcem, ale również mam rozszczelnione duże okno dachowe na mikrowentylacji po to, żeby powietrze sobie oddychało, żeby nie gromadziła się wilgoć. Mróz nie zrobi szkody w przyczepie. Niestety, e, niestety wilgoć, która zamarznie, tak. Przyczepy oczywiście spuszczona woda, wydmuchana instalacja, e, wymontowany akumulator i nie zapomnijcie zabrać wszelkich przedmiotów, które mają w sobie wbudowane akumulatorki. Tam namrozione tracą swoją, swoje właściwości. Warto je właśnie w tej chwili naładować w domu i przechowywać naładowane do końca zimy, żeby były sprawne na początku nowego sezonu.
Kolejny aspekt do zabezpieczenia w przyczepie na zimę to najlepiej postawić ją pod wiatą, ale jak nie masz wiaty, to ja postawiłem na pół pokrowiec. Pełne pokrowce mają swoich zwolenników i przeciwników, mówią, że się za bardzo mogą tam pocić i tego typu rzeczy, ale dach uważam, że powinien być zabezpieczony ze względu na te mrozy, możliwość jednak dostania się gdzieś tam wilgoci, niezauważenia tego na czas i przez mrozy rozsadzenia. Tak to u mnie wygląda. Jeszcze dookoła za oczka zaciągnę taką linkę, natomiast wymyśliłem, znalazłem ostatnio na AliExpress taką właśnie kedrę, którą wsuwamy sobie i można zabezpieczyć, na, ciągnąć na tych, na trytytkach. Na szybach, żeby nie porysować ich, założona otulina od rur hydraulicznych. Aby odciążyć opony, aby się nie odkształciły przez kilka miesięcy stojąc na miejscu oraz aby odciążyć oś ramy, warto zastosować kobyłki, na których ustawiamy centralnie przyczepę. Oczywiście najpierw podnosimy do góry łapy, żeby podkładając lewarek i podnosząc nie powyginać tego. Podnosimy ramę i wówczas taką kobyłkę podkładamy mniej więcej na środku, a następnie z powrotem założyć łapy. No i też warto pamiętać, że nigdy nie podnosimy i nie utrzymujemy całej konstrukcji na łapach, które są tylko do podłogi przykręcone. One służą do stabilizacji, a nie do tego, żeby utrzymywać cały ciężar przyczepy.
Zobaczcie, jaka pogoda dzisiaj u mnie. Śnieg, mróz, ale to jest to, co ewentualnie zimą lubię. Nie deszcz i wiatr. Ok, na dzisiaj to już wszystko. To, co zrobiłem, co pamiętałem, jak przygotowałem, to Wam pokazałem. Natomiast zapraszam do komentarzy. Jeżeli coś powinienem jeszcze w niemieckiej przyczepie zrobić dodatkowego, to dopiszcie. Może ktoś z tego skorzysta, może ja następnym razem skorzystam, a może jeszcze to zrobię. No i oczywiście poza tym zapraszam do subskrypcji kanału i polubienia, lajka. To dla mnie wiele znaczy. Dzięki, do następnego.